No, sąsiad, wyłącz te disco polo niemieckie. No.
Deutz-Fahr, Deutz-Fahr. Ja, a co ty tak do mnie podeszłeś?
No już tego. Świeci się, myga tutaj. Dobra, widzę, bo odbiło się.
A, jo, mega, mega, mega.
To tak, dzisiaj, cześć siemano w ogóle. Tutaj jest mój pracownik z zakolami.
No siema, ja jestem Rudy.
Tak, Rudy Rys.
Ryc.
Ostatnio mnie podwalił.
Rudy Ryc.
Ale tak, dzisiaj robimy tak, akcję koszenie. Gdzie dzisiaj kosisz ładnie. Pasek widzę, żeś nałożył.
No to ci...
A ja, oj,
Oczywiście, to ci... Jadę, ni.
a ja będę zgrabiał. No i dzisiaj robimy siano kiszonki.
Ja się biorę.
Tylko nie To co tam masz?
Patera, ni. Podniosłem.
Jo.
Jadę na łąkę, ni.
Dobra, to ja jadę za tobą, będę cię nagrywał.
Nie nagrywaj, bo w belki jeb... A kurwa, bym w belki jebnął.
Źle widziałem, ale zamiast belki zarąbałeś w domu.
Po co ty 07 pilim?
No i śpiewałeś jakieś Deutschfar, Deutschfar, a ja się wczułem.
Panie, Deutz-Fahr, Deutz-Fahr.
Ale poszedł tym trzypekiem.
A dalej nie znam tekstu i chuj.
To jest jakieś niby ale Deutsche, Deutsche.
Deutsche, Deutsche, dobra.
To dawaj, rób, a ja tutaj chwilę postoję.
Każde źdźbło trawy się liczy tu.
Dobra, to my tak, zrobimy profesjonalne ujęcia, ustawimy sobie fowa, wyłączymy sobie chudy, pobiegniemy do sąsiada i nagrywamy go.
20 na godzinę z kosiarką, kurde, rotacyjną.
Tutaj piękne, piękne ujęcia, może by wrócić do tej naszej serii, co kiedyś nagrywałem z chłopakami. Właśnie takie nasze ujęcia, takie myślę. Z Adi byśmy chyba, naszym moim pracownikiem, byśmy coś podziałali naszym trzypekiem. Jak to sobie tutaj jedzie. Ale widać piękna trawa zielona. Pięciuteńka. I jeszcze myślę, że chwilę go ponagrywamy, zrobimy krótkie cięcie, żeby już pokazać wam, jak zacznę pracować.
Elegancko. O kurwa!
No i kukurydzy sąsiada.
Hamulce w 3P poszły w pizdu.
Tam to z tego.
Skrzynię zakleszczyłem.
No chyba, dobra, jedzie, pojechał do tyłu.
O, nie, dobra, dobra, dobra. Już jest dobrze.
Dał radę. No to i tak jest kukurydza sąsiada.
Kukuryna sąsiada.
Piękne ujęcie. No i myślę, że widzimy się i tak po cięciu zaraz. Żeby <laughs> nie zanurzać się jak sąsiad, znaczy sąsiad.
O, trochę się wychodzi.
Sąsiad to kiedyś był, teraz już ze mną pracuje. Jak pracuje, uważa na drzewo. O! Aż się gorąco mi zrobiło. No to widzimy się za chwilę.
Dobra, witam już po cięciu małym. Już właśnie wjeżdżamy w pole.
Joj!
Przerząsać. Znaczy przerząsać, zgrabiać. Sobie, o, wysuniemy loka. I tego, no.
Wysunięta?
I to co?
Wysuniesz leloka?
O, normalnie. Pulokie będę. O i patrz, puloczek. Puloczek, patrz jak się wysuwa, taki ziu, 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 ziu.
Dobra, dawaj, bo ja tu chcę wjechać.
To czekaj, daj mi cofnąć.
A, dobra, co ja będę?
Dobra, dobra, daj, jedź, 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 sąsiad.
Pierdolił. O kurwa. Ten trzypek to nie... O kurwa!
Oj, właśnie są skutki 0,7. Czekaj, ja cofnę może trochę.
Ej, dobrze jest. Jest dobrze.
Dobra, włączymy naszego kochanego GPS-a.
Można napierdalać. No to po to zainstalowali GPS-y w ciągnikach, żeby korzystać z nich.
No tak, żeby sąsiady miały ból dupy, że oni w swoich czwórkach mają, a znaczy my, że my mamy w swoich starych sprzętach, a oni w czwórkach i szóstkach nie mają.
No właśnie. O to w tym wszystkim chodzi, dobra. Ja tutaj sobie dojeżdżam do końca, nie?
I zaraz będzie znowu Deutz-Fahr, bo mój pracownik, nie wiem, coś sobie ubzdurał z Deutz-Fahrem. Chyba kupimy Deutz-Fahra na tą serię. Będzie nasz taki ciągnik rozpoznawalny.
Tak, bo ja tu zrobiłem mijaka, nie?
Teraz ja się wbiłem w kukurydzę sąsiada. Tak patrzę, że trochę średnio to zgrabiam, bo mogę od drugiej strony zajechać.
Wiem, dlatego ja zacząłem tutaj już jeździć tak, można powiedzieć, na skuśkę. Uważaj, bo tam drzewo wymijałem, nie?
No, damy radę. Tutaj taki skosik się, pokosik się mały zrobi. I zobaczy się, która jeszcze będzie minuta. To może coś odwalimy śmiesznego sąsiadem, czyli po prostu będziemy skakać po naszej pryzmie.
Ubijać pryzmę girami, nie?
O,
Jakbyśmy kapuchę kisili.
będziemy jeszcze ubijać najprawdopodobniej na dzisiejszym odcinku.
No ale to wszystko zależy, ile na minut tu kurde zajmie kurde koszenie i...
I no tam koszenie to raczej szybko pójdzie tutaj na... Dobra, dobra, niech wezmę po drodze.
No gdzie? Już mi zostało chyba 2 razy dookoła dojechać. To by tylko pozgrabiać i się przepinamy i lecimy.
O, i wtedy lecimy z tym. Będzie. Ale ten Wladimir z tym jedzie, 16 na godzinę. Ty tam tą kosiareczką ręczną ile jedziesz?
Kosiareczką ręczną?
No, kosiareczką ręczną naszą.
No nie wiem, jadę koło 20.
A to szybciej. Oj, aż... Oj, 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 nie, to nie, a dobra. Włączyłem filtry kamery. <laughs> I teraz mogliście poczuć lagi. Małe, albo nawet i duże.
No niestety. Takie życie. Z filtrami.
Dobra,
Filtry to ja tutaj kurde po 0,7 mam takie, że <laughs> niby prosto, ale krzywo się jedzie.
to my jedziemy na drugi koniec, żeby zgrabić to jakoś <laughs> nasze poletko, aż naszą łąeczkę. Ale trzeba by tu zainwestować i pójść w kukurydzę, ale to już naszą wistylą nie skosimy. Więc raczej
Gdzie? Bajzuna się kupi, nie?
jakby się bizona kupili, to już wtedy by się mogli coś myśleć o czymś takim. Jak właśnie znaczy zgrabiańsko, jak na...
Dobra, bo mi tutaj zostaje ostatni pokos zaraz. I wtedy możesz sobie dograbić do końca.
Ja to czekaj, czekaj. Dobra, to tam wtedy dograbię.
I ty chyba będziesz zbierał, ja tam przygotuję pryzmę i będę powoli ubijał, nie? Trzypekiem.
Dobra, to możemy tak walnąć.
Miejmy nadzieję, że nasz trzypeczek, który oborowy jest, da radę z tą naszą samozbierającą.
No, tak, powinien dać radę. Jak nie da rady, to zapniemy tą nowszą siankę.
Jo. Co ty mi jedziesz na czołówę?
I wtedy.
Nie, chyba, co?
Jeszcze aż tyle to nie wypiłem, żeby... Oj, a jednak.
<laughs> A jednak, wyjebał.
Ała.
Ała, kurwa, dobrze mam znieczulenie.
Ała. Jak mnie wszystko boli. Ja akurat mam mniejsze znieczulenie. Bo piłem, ale nie aż tyle.
A to...
Przed dzisiejszym robotą. Oczywiście pamiętajcie, nie pijcie przed robotą. To tylko robią profesjonaliści.
No tacy jak ja.
No tak.
To cwar, to cwar.
A ten znowu śpiewa.
I zajebiście, kurwa.
No Deutz-Fahr, no kupimy Deutz-Fahra.
Ale kurde.
Kupimy, spokojnie, kupimy Deutz-Fahra.
Człowieku, uwaga, bo cofam.
No spokojnie. Jeszcze jestem daleko. No tutaj taki pasek zostanie dodatkowy, dobra. Chowamy luloczka i jedziemy na gospodarkę.
Ale patrz jaki luloczek ty, sąsiad jak się wysuwa.
Dobra, to elegancko. Dobra, to dawaj, jedź już zbieraj, nie? A ja już sobie tam przygotuję 3 PK, żeby ubijać tą kukurydzę.
Oj, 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 ała, ale ty Władimirec dzisiaj dostaje na Jurska.
Grabową.
Dobra, to czekaj.
Wladek. Dobra, ja sobie jeszcze odepnę kosiareczkę. Tam powinno być.
Dobra, powidły. Nie da się drzwi otworzyć, drzwi się zatrzasły z tej strony, to wchodzimy tam.
A kurde, odpalił od strzała chyba, co?
No, tylko widzę, że mi się drzwi zacięły, nie chcą się ani otwierać. Jedno na szczęście są otwarte. O, i teraz się otworzyły.
A, najważniejsze, że z tyłu nic nie masz.
Dobra, ważne, że jedzie. O. To widzę, że ten
Co odpierdalasz, człowieku?
nasz odcinek po tym 07 jest trochę dziwny.
Panie, kurwa.
Czekaj, zamknij te wrota Harry'ego Pottera.
Ja bym ten, wiesz, tamtą drugą stroną wyjechał, ale to tam mniejsza.
Ja tam się nie złamię chyba nawet tym świętym.
Tam się złamiesz.
Dobra, to jadę tam. A jak się nie złamię, to mi dajesz pensję.
Nie, bo i tak mam 0 zł na godzinę.
No tak. Tyle dostaniesz.
Dobra, ja tu czekam na naszym ukochanym, na tej ukochanej naszej pryzmie.
Ała, no tak. Dobra, zapisz, żebym nie pił więcej na robocie. Bo już pogniotłem naszą samozbierajkę.
Dobra. Wyjechałeś?
No, na bramę skręciłem. Ale już jedzie. Zapisz to, żebym już więcej nie pił przed robotą. Zapisz. No, zrobię ci nawet tatuaż na czole, żebym nie pił więcej przed robotą.
Dobra, ja tam przybiegnę do ciebie przez kukurydzę. Aj kurde, tutaj się przejdzie. Ty, a pokażę ci fazę po 0,7?
No.
O kurwa.
Ojo, <laughs> co ty to robisz, ty?
Odlatuję! Odlatuję!
<laughs> O Jezu. Ale fajne, ty. O.
Dobra, nie no, idę na kopiec. Na naszą pryzmę. Jak tam sypie w ogóle?
A na pryzmę chyba zaraz będziesz musiał 3 PK pchać. Dobra, redukcja na trójkę.
Nie, da radę, da radę, da radę, da radę.
Daję radę, bo <laughs> jeszcze trochę pusto to jest tutaj.
O kurwa, dzik! Chodź tu, świnio!
<laughs>
O ty kurwa, suko!
Aha.
O kurwa, ujebał mnie!
Ja czekaj, ja go odstraszę, ty. Tym trzypekiem naszym.
Ja się boję wyjść. Co ty kurde, many? Dawaj.
To będzie dzisiaj dziczyzna chyba.
Dziczyzna. <laughs> Pod pachą mam małego dzika.
I o, taki mały, że go nie widzę.
<laughs> Bo ja w spodniach. Dobra, lecisz, lecisz. Widzisz, ten trzypek jednak się nadaje.
I cyk na czwórę.
Będzie chociaż jedna przyczepa?
Będzie. Ja ci dam, ja tutaj zrobię tę przyczepę i potem dam ci tobie, żebyś sobie pozbierał. Trochę.
No. A ty sobie będziesz ubijał, jo?
Jo. Nawet mógłbym teraz tobie dać, żebyś sobie trochę pozbierał. To tak, ja da się wysypać i ja idę ubijać. A ty możesz sobie pozbierać.
Jo, dobra.
No i tak będzie full, prawie że. Albo nawet? No, praktycznie, że pełna jest.
Amen. Ta. To cwar, to cwar.
Dobra, wbija się piątka. No, ty to ciągle o tych Deutz-Fahrach, nie? Gdzieś się naglądał w nocy jakichś filmów o Deutz-Fahrach i
To cwar.
zapuszcza nawet bity na początku odcinka naszego pięknego.
O kurwa!
No.
Oła, moja noga. Dawaj.
Ja się tutaj mam ładować.
Kipruj, kipruj. O tak, ta trawka jest dobra. Damy radę. Tylko uważaj, bo nie ma hamulców.
Na luzie.
A rów przed nami. Dobra, dawaj. Dawaj mi tego 3PK.
Dobra, masz, ja idę tego. Idę się wsiąść do bardziej komfortowego.
O jeny.
To będzie trochę lepiej. Sobie włączymy taki panel z naszego tutaj o. Myślę, że sobie zapniemy nawet obciągacz nasz.
Kurde, ten trzypek nie ma radia. Trzeba samemu śpiewać.
Nie!
To cwar, to cwar. Tararararara. Ja fünf. Jo, fia fünf to kurwa 50 zł, kurwa.
Jo, dobrze, ja nie wiedziałem, że tak.
Ja się uczył niemieckiego, ni?
Nie wiedziałem, że tak angielski dobrze znasz.
Nie, ja Deutsche, Deutsche. Deutschfar.
Że się nagląda do czwarów przez jedną noc i... No to
No ale kurde, taki czterogarowy mi się podoba, taki... Za tego 3PK oborowego.
kiedyś go wymienimy, z chęcią go wymienimy.
Dobra, to tak, mamy siewnik na obciążenie, która jest w ogóle minuta? 15. No to myślę, że będzie idealnie, że jeszcze mój pracownik piękny Ryszardzik, czy jak on tam miał na imię, nawet już nie pamiętam. Nigdy mi się nie przedstawiał.
Deutz-Fahr, Deutz-Fahr.
Chyba nawet będzie się Deutz-Fahr nazywał teraz. Ja mu tak...
Nie no, Pawełek, Pawełek jestem.
Pawełek, Rudy Pawełek.
Rudy, rudy, ryd.
Jak te ciastka Pawełki.
No, z karmelem.
Jo, i z procentami.
Nie no, ja jestem rudy, no to z tym.
Z Lechem Zero.
Z karmelem.
Ale no tak ci powiem, że dla to siano kiszona, czy to nasza kiszoneczka, która teraz to będzie z tej trawki, naszej zielonej, pięknej zagródeczka, będzie ładna tutaj.
A wiesz co ci powiem?
No.
Że ten skurwiel, co miałem kupić od niego bolko do kopania ziemniaków u nas na naszą farmę, to chuj mnie wyruchał, za 3000 jakiemuś cyganowi sprzedał tą kopaczkę.
No. A to śmieć.
No i niestety, wiesz, będziemy musieli używać tego naszego akpilka, którego mamy w stodole.
To chyba ładujemy się w Poloneza i dzisiaj do niego w nocy jedziemy.
Nie, nie, niestety nie opłaca się, bo co słyszałem, no to byłem u niego takim małym gównem, a on mnie wziął do rowu i ja blady, ja w szoku. I dupa.
Aha, to dlatego nie ma tego twojego moplika.
Nawet mojego murzyńskiego cygana do niego wziąłem, żeby pojechał mu coś zajebać, a ten go policją nastraszył, słyszałem.
Dlatego tego moplika nie ma.
No.
A taki fajny był, czerwony.
Dobra. Ja ci powiem, że do Cwar dojeżdżam, a ten trzypek, chyba trzypeka na zielono pierdolniem.
No, <laughs> spraya mamy. Czerwonego.
Nie no, zielony, coś zostało po tych słupkach z ogrodzenia chyba, nie?
No może coś tam zostało.
O kurwa.
Tam się siątko zablokowało lekko. O.
Te 07 to dobry plan na nagrywki takie twoje, nie, nie, nie.
Ja się z tym zgadzam. Było dobre.
Dobre było, ale się skończyło. O kurwa, czekaj, wypieprzaj.
Tak. Dobra, robimy ci miejsce.
Dopóki jestem rozpędzony, bo jak się zakopię, to ino roz.
A dawaj, sypaj.
O kurwa.
Aż ja sobie
Ty biegi mi się zakleszyły! Ja pierdolę.
Ja to chciałem sprawdzić, czy ile nam... A. Widzę, że mi krów nie pokazuje, ile mamy. Czekajcie chwilę, wycięcie. Dobra, ty powiem ci, ty naprawiłeś 60.
Szefo, o.
O. Chciałem powiedzieć, że naprawiłeś 60, ale zepsułeś.
Szefo.
I chciałem powiedzieć, że naprawiłem <laughs> swój tablet i widzę krowy i to wszystko, ale dobra, już ci pomagam.
Szefo. Szefo, problem.
Czekaj chwilę.
Szefo, pchaj, pchaj.
A, moja kabina.
Pchaj, Sefo.
Zamknę se drzwi.
Ło, daję radę, daję radę, daję radę.
Dobra, poszło. Żeby jeszcze nasz głupio się nie zakopał. Władimircem będzie ciężko go zakopywać.
O Jezu.
Co żeś zrobił?
Zgas.
Nie, po prostu żeś pewnie jak ostatnio, żeś sprzęgło nie wdusił, a jak żeś wdusił, to zgasł. Bo ty z tego ciągnika chciałeś zrobić Deutz-Fahra, tak jak żeś się wczoraj w nocy naglądał. Jeszcze dzisiaj w nocy, czyli wczoraj w nocy, albo dzisiaj. Już żeś kombinował z tym.
O Jezu, też paliwa nie ma. A jo, bo ja wczoraj ściągałem.
Co?
Jak ciebie nie było w domu. A nic, nic, nic. Wszystko dobrze. Trzeba po paliwo jechać, szefo.
No dobrze.
Nie wiem dlaczego, ale ten szybek nie ma paliwa.
Dobra, no to że tutaj zakończymy odcinek, żeby nie ugniatać cały odcinek. Mamy 20 minut zaraz. No to tak, dzisiaj był ze mną Paweł Rudy.
Rudy, rudy, ryc, do cwar, do cwar.
No, jak widzicie, Deutz-Fahr się kręci.
Tarararararara.
I tak, no tyle. Na razie, cześć.
Na razie. Na razie.